W tym ćwiczeniu przygotujemy raport statystyczny dotyczący przekazanych do archiwum państwowego lub przechowywanych w archiwum paczek i materiałów archiwalnych. Zestawienie takie możemy wygenerować na poziomie portalu archiwisty bądź portalu administratora. My w naszym ćwiczeniu wykorzystamy portal administratora. Jesteśmy zatem zalogowani do portalu administratora jako administrator globalny. Z menu wybieramy generowanie statystyk i wybieramy rodzaj zestawienia, jakie chcemy wygenerować. Nasze ćwiczenie obejmuje następujące rodzaje zestawień. Zestawienie ilości przekazanych materiałów nieuporządkowanych dla archiwów, zestawienie informacji o przekazanych paczkach archiwalnych, zestawienie liczby paczek archiwalnych przekazanych, zestawienie liczby przechowywanych materiałów archiwalnych, wersja dla archiwów i zestawienie informacji o przekazanych materiałach nieuporządkowanych. My w ramach naszego ćwiczenia wygenerujemy zestawienie liczby przechowywanych w archiwum materiałów archiwalnych, aczkolwiek pozostałe z wymienionych zestawień generuje się analogicznie. Po wybraniu rodzaju zestawienia pojawia się lista jego parametrów, które należy wypełnić. Lista ta może się nieznacznie różnić w zależności od wybranego zestawienia. W szczególności tylko to jedno zestawienie pozwala określenie stanu na dzień, na który ma być generowane zestawienie. Pozostałe z wymienionych pozwalają na określenie okresu czasu, data od i data do. Tak samo tylko to jedno zestawienie pozwala określić rodzaj i typ przechowywanych materiałów. Pozostałe tych parametrów nie mają. Pierwszym parametrem, jaki należy wypełnić, przygotowując zestawienie, jest parametr archiwa państwowe. Jest on wymagany, musimy go wypełnić. Wybieramy tutaj archiwa, których ma dotyczyć nasze zestawienie. Ponieważ pracujemy w portalu administratora, mamy do dyspozycji wszystkie archiwa państwowe. Gdybyśmy pracowali w portalu archiwisty, do wyboru mielibyśmy tylko jedno archiwum, to do którego jesteśmy przypisani. Tak czy inaczej trzeba to archiwum wybrać. Parametr jest wymagany.
Kolejne parametry są opcjonalne. Można ich nie wypełniać. Jeżeli nie wypełnimy danego parametru, wówczas zestawienie obejmie wszystkie dane z systemu, niezależnie od wartości danego parametru. Wybranie parametru powoduje, że zakres danych w zestawieniu zostanie ograniczony tylko do wybranych wartości. Możemy zatem wybrać jednostki przekazujące materiały archiwalne, dla których chcemy generować nasze zestawienie, określić stan na dzień i kolejne parametry analogicznie jak podmioty wybieramy z listy, możemy wybrać wiele wartości. Mamy także możliwość ograniczenia terytorialnego naszego raportu. Zaczynamy to od wybrania województwa bądź kilku województw. Jeżeli wybierzemy przynajmniej jedno województwo, wówczas pojawi się kolejne pole wyboru powiatu, w którym możemy dodatkowo ograniczyć zakres terytorialny do wybranych powiatów. Gdy wybierzemy powiaty, analogicznie pojawi się pole wyboru gminy, a na końcu miasta. Gdy już wypełnimy wszystkie parametry raportu, przechodzimy na górę ekranu i wybieramy format, w jakim chcemy, aby raport został wygenerowany. My w naszym ćwiczeniu wybierzemy format PDF. Następnie klikamy Generuj. Raport zostanie wygenerowany, zapisany na naszym dysku lokalnym. Będziemy go mogli otworzyć bądź w przeglądarce internetowej, bądź w zewnętrznej aplikacji przeznaczonej do przeglądania plików danego typu.